Nikomu, żeby poniósł. Jeszcze dalej, jeszcze dalej. Kroczcie śmiało, kroczcie.
Jednostki O S Gminy Kamień Pomorski na zawodach sportowo-pożarniczych Gminy Kamień Pomorski.
Szanowni Państwo, drodzy strażacy, chciałbym przede wszystkim serdecznie pogratulować i podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, aby te dzisiejsze spotkanie, to dzisiejsze wydarzenie miało tak wspaniały wymiar. Widzę bardzo dobrze przygotowany teren do tych zawodów. Widzę zwartych i gotowych strażaków, którzy mają, jak to mówią w języku sportowym, mojej, mojej dyscypliny sportu, dobrego ducha. Dobrego ducha walki i życzę wszystkim zwycięstwa. Myślę, że zwycięstwem jest to, że jesteście tutaj, że stoicie gotowi do rywalizacji. Samo to, że przygotowaliście się, jesteście tutaj, jest już zwycięstwem. Oczywiście życzę wszystkim jak najlepszych miejsc, a e, cała komisja sędziowska, e, którą też bardzo serdecznie witam, widzę strażaków e, i ochotników, i zawodowej Straży Pożarnej, pana wicekomendanta, bardzo serdecznie witamy wśród nas. E, Myślę, że myślę, że przywitajmy brawami, tak jest. Że dołożą wszelkich sił i starań, by zawody przebiegały w duchu sprawiedliwego oceniania, sędziowania, a wy jako strażacy również dołożycie starań, aby także duch fair play nie opuszczał wszystkich rywalizujących. Szanowni Państwo, gratuluję także pani sołtys Stawna, również pani strażak, pani Lidce Dziobak za tak wspaniałe przygotowanie terenu. To na pewno wymagało również pracy. Myślę, że nie czas teraz na długie przemówienia, ale warto powiedzieć, że gminne zawody strażackie roku dwa tysiące trzynastego uważam za otwarte.
Stopery gotowe. Zawodnik gotowy. Stanął w rozkroku. Pochylony lekko do biegu i wystartował. Nabiera prędkości i hamuje. Musi zapiąć dwa łączniki. I znowu rozpęd. I przekazał prądownicę. I może teraz pobiec do lasu odpocząć albo pozbierać troszkę grzybów. Proszę Państwa, następna chorągiewka biała w powietrzu, to znaczy, że wszystko w porządku. Następna przeszkoda, następna strefa zmian. No.
Jest prądownica w ręku następnego zawodnika. Uniósł hełm do góry, żeby zobaczyć przeszkodę. Zeskoczył i teraz będzie ściana. Proszę Państwa, przeszedł, przebiegł i proszę Państwa, z radości aż się zachwiał. Ale udało się nie przewrócić i teraz jedna z najgorszych zmian, bo trzeba zapiąć najpierw do rozdzielacza wąż, a później do prądownicy. Ale widzisz, chorągiewka i Trzebieszewo naciera. Ile sił w nogach. A, prądownica była ukryta za paskiem. Hopla, przeskoczył zawodnik, aż nim zachwiało. Ale opanował ciało i popędził, żeby oddać prądownicę koledze. Ten przeszedł przez rów, właściwie przeskoczył i biała chorągiewka w powietrzu, brawo, brawo. Szeroko rozstawione nogi, ominięcie tyczek i teraz <clears throat> równowaga, na równoważni. No proszę Państwa, tu by troszkę się piór przydało, ale zawodnik dokończył dzieła. O, proszę Państwa, małe potknięcie. Czy to będzie jedna setna sekundy? Zobaczymy. Ale tnie do przodu, musiał wyhamować. No ale to zrobił. Szybko to zrobił, ale teraz prądownica. Aha, nie tak łatwo. Stoi i myśli. No. Sędzia startowy gotowy i wystartowali. Tam jeden zawodnik niezdecydowany. Miał sekundę opóźnienia między prawą a lewą nogą. Zatem zanim się człowiek obejrzy, to już popatrzył wszystko za sobą.
Dawaj, Wojtek! Dobra.
No i
Nie, nie się. Dawaj, dawaj!